<gasps> Jak go zabijemy, ten Steve jest niesamowity. Nie wierzę. Czekaj, czekaj, on się wybije i ja za nim. Albo ja przed nim. Poczekaj, poczekaj. Pięknie. Czyżby spawnik? Patrzymy na jego śmierć. I proszę bardzo. Gildia Dziad poszedł właśnie na spawna. Ależ tutaj Gildia Mati dostał hitka. Oj! A, Gildia Dziad znowu. A, bardzo mi przykro. On się wybije, ja za nim. Cyk! Czytam go jak książkę. Proszę pa państwa, panie i panowie. Ależ zrobił to od tego Watera. Ależ to było niesamowite za bardzo.
Drogi z jego strony.
Kurczę, tutaj gracz z gildii Kakao. Albo Kao, Kakao. Tu może jakiś haczyk. On leci do góry, ja za nim. Pięknie przeczytany. Jest Rafika. On nas pcha i spluwa. Czy ja go przed chwilą nie zabiłem? Nie wiem, ale dziękuję bardzo, spluwa. Poczekaj, poczekaj, dobra. Jem refa. Dobra. On będzie... Teraz. Piękne, piękne to było. Piękne to było! Siema, Paweł. Kto wie, co się tu właśnie wydarzyło? Co jest akurat dla mnie minusem. Nie bij mnie, Stevie, proszę. Ja twój fan. Cezary? Uj! Cezary się rozjebał. Zanim moja perła w ogóle tu doleciała. Niestety. Dobra, jaki masz nick miesiąc?
Poleciał, ale słabo.
Niewiarygodne to, że ja... Poleciał? Uj! Krapik! Za plus dziewiętnaście, odrabiamy, odrabiamy. Co on robi? Będzie na griff.
<gasps> Jak go zabijemy, ten Steve jest niesamowity. Ten Steve jest niesamowity. Ależ... Nie. On tego nie zrobił właśnie. Widzieliście samobójca. Widzieliście, co on zrobił? Pięknie podał z łapki. Ależ to była akcja. Ależ to była akcja. To było coś niesamowitego. Naprawdę. E, bardzo słabo. Nie wierzę w to, że mi fraga nie zaliczyło. To był Hubsonek za plus dwadzieścia ranku. Rozumiesz to? Nie. I mi fraga nie dało. Ale spokojnie, ja jestem maszyną, tak? Dobra. Zabijamy, zabijamy, nie boimy się, nie boimy się. Bardzo dobrze. Husiek. Czekaj, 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 on będzie na mnie skakał. Dobra, misklik. Poczekaj, poczekaj. Bardzo mi się to podoba, tylko że nie podoba mi się, że to jest tu drewno, tu drewno tutaj jest. Bardzo dobrze. Double kill. Czyszczę wszystkich. Czyszczę wszystkich. Czyszczę wszystkich. Nie, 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 nie patrz. Nie, fortuny do lewej, do prawej. Bardzo dobrze. Bardzo dobry knok. pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. I pięknie. Mati. Przewagę pozycji mają oboje.
Adi, Adi dwa sześć.
dwa cztery. A i milimetr. Półtorej kratki, półtorej kratki zabrakło. I na takim małym poziomie się biją. Taki mały poziom, taki... Nie, za, za daleko. On go chase'uje, on go chase'uje. Dostał hitka z fajerki. Nie był mój hitek niestety. Dobra, on będzie nam skakał. Będziesz, idzie do lewej, wybije się. Ale słabo się wybił, ja się wybiłem. A Dixon znowu. Plus zero? Panie i panowie! Panie i panowie! Co tu się właśnie wydarzyło? Ależ to był timing niesamowity. On jest zbugowany w klocku, on wie co robi. Musi wyjąć łuk, musi wyjąć łuk, ja go z... Wyjmij łuk, wyjmij łuk. Wyjmij, wyjmij łuk, wyjmij łuk. Jakby wyjął łuk, to bym na niego skoczył i go zabił. Ale dobra, tysiąc czterysta ranku, trzy refile, full H P.
Nie mogę tracić H P za bardzo. On idzie do prawej. On idzie w dół. Nie, on nie idzie w dół. Gdzie on jest? On się zregenerował do full H P. Zregenerujmy się też. Go wybija bardzo mocno slime block. On się wybija bardzo mocno. A i Bartek idzie na spawna. Dziękuję ci bardzo za czternaście punktów rankingowych i osiem refili. Kolejny frag. No, bo jednak nie frag. Kurczę. Bardzo dobrze. O, tu jest wyjście. Aj. Będzie skakał. Nie, nie skacze jednak. Perły na dziewiątce. Ale cycu mi się tak dobrze gra. Nie wierzę w to. Nie wierzę w to, że on nie dostał hitka. On gdzieś poleciał, ale nie padnie, bo nic nie ma na dole. <sighs> Dobra. Aha! Okej. Nieważne. Nie wiem, jak on padł. Nie mam pojęcia. Kto to? Ależ... To było to, co było nam potrzebne. Double kill? D- jeden? On ma mało, on ma bardzo mało, on ma bardzo mało. On wie, że on ma mało. Niestety. Tylko jeden frag. Poleciał. Jakoś tak dziwacznie, ale poleciał. Może padnie? Nie padnie? Aha! Ludzie nie mają slime'ów.
O, dziękuję.
Jest jeszcze deficyt, deficyt slime'ów. Nie zdążył. Ale nie padnie raczej. A jednak padł.